30 czerwca w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej w Trzebieży odbyło się ślubowanie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, w której znalazło się 19 członków.
Bardzo dziękujemy Wam, wierzymy w to my jako dojrzali ludzie, jako osoby piastujące różne funkcje, że właśnie w Was jest szansa. Wy jesteście w stanie przyjąć ten piękny ruch społeczny, który z potrzeby serca idzie na pomoc drugiemu człowiekowi.
Tego dnia podpisano także aneks do uzgodnienia o włączeniu trzebieskiej jednostki do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Dokument ten rozszerza działalność jednostki o specjalizację w zakresie ratownictwa medycznego do poziomu zaawansowanego i zwiększa standard specjalizacji w zakresie ratownictwa wodnego.
Wszyscy zdajemy sobie sprawę z ogromnego znaczenia, jakie ma odpowiednie funkcjonowanie systemu ratowniczo-gaśniczego. Dzięki podpisanej dzisiaj umowie zyskujemy możliwości jeszcze skuteczniej reagować na zagrożenia i jeszcze lepiej chronić naszą społeczność. Ostatnie 2 lata dla naszej jednostki to duże zmiany. W tym czasie udało nam się pozyskać blisko 2 miliony złotych, które przeznaczyliśmy na sprzęt, który tu widzimy. Nieskromnie mogę powiedzieć, że obecnie możemy prowadzić działania na lądzie, wodzie i z powietrza.
W 2022 roku OSP Trzebież otrzymała dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na zakup specjalistycznego sprzętu ratowniczego, między innymi drona, kłada, łodzi i namiotów pneumatycznych, które obecnie znajdują się w zasobach jednostki. Wcześniej strażacy zdobyli blisko 1 300 000 złotych w ogólnopolskim konkursie, szczepiąc ponad 10 tysięcy osób przeciwko COVID-19. Wygrane pieniądze przeznaczyli na zakup dodatkowego nowoczesnego sprzętu, który znacznie podniósł poziom bezpieczeństwa powiatu polickiego.